Witam Państwa. Dziś w debacie Medexpressu rozmawiać będziemy o skuteczności i bezpieczeństwie stosowania nowoczesnych antykoagulantów w chorobie żylnej, chorobie zakrzepowo-zatorowej. Dzisiaj w studiu mamy ekspertów. Pan profesor Piotr Pruszczyk, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Klinika Chorób Wewnętrznych i Kardiologii z Centrum Diagnostyki i Leczenia Żylnej Choroby Zakrzepowo-Zatorowej, Warszawski Uniwersytet Medyczny.
Tak jest.
I pan profesor Zbigniew Gaciong, witam panie profesorze, Katedra i Klinika Chorób Wewnętrznych, Nadciśnienia Tętniczego i Angiologii, Warszawski Uniwersytet Medyczny.
Dzień dobry.
Powiedziałam na początku o tym, że będziemy rozmawiać o chorobie zakrzepowo-zatorowej. Panie profesorze, powiedzmy najpierw, z jakim problemem mamy do czynienia, problemem medycznym, jaka to jest skala, ilu mamy takich pacjentów?
Po pierwsze, myślę, że to jest niedoceniany problem, bo miejmy świadomość, że zapadalność na żylną chorobę zakrzepowo-zatorową, czyli albo na zakrzepicę żył głębokich kończyn dolnych, albo na zatorowość płucną, albo na dwie te choroby, czy dwie manifestacje kliniczne tej samej choroby jednocześnie, to jest jeden przypadek na tysiąc mieszkańców rocznie w Polsce. To możemy sobie wyobrazić przy populacji dwóch milionów warszawiaków, jaka to jest skala problemu. Tak? I to jest, czyli jest to częsta choroba, która niestety za rzadko jest szybko rozpoznawana, czyli często mamy do, do czynienia z pacjentami, którzy trafiają do nas już w późniejszym okresie choroby. Ja pracuję w miejscu, gdzie dosyć dużo mamy pacjentów z zatorowością płucną i dwie, dwie ostatnie osoby, młoda kobieta trzydzieści lat, żeglująca z dusznością jako podejrzenie zapalenia płuc po różnych ośrodkach, a okazało się, że ma zatorowość płucna, i druga osoba też z rozpoznaniem początkowo zupełnie innym.
Mhm.
Czyli innymi słowy, problem częsty, niestety nie do końca uświadamiany przez nas lekarzy, nieuwzględniany w diagnostyce na przykład duszności, no a leczenie mamy, a brak leczenia bardzo obciąża rokowanie.
Panie profesorze, tak jak słyszeliśmy, mamy do czynienia ze znaczącą grupą pacjentów, którzy już mają za sobą czy epizod zatorowości płucnej, czy chorobę, czy zakrzepicę żylną. Czyli to są osoby, które wymagają takiej profilaktyki wtórnej, czyli stosowania nowoczesnego leczenia po to, aby zapobiegać dalszym incydentom chorobowym. Czy mamy takie narzędzie? Czy mamy nowoczesne antykoagulanty?
Znaczy leczenie przeciwzakrzepowe w, i w terapii ostrego okresu i później zapobieganiu kolejnym epizodom zakrzepicy żylnej jest stosowane już od kilkudziesięciu lat, ale rzeczywiście od lat już prawie dziesięciu, także i w naszym kraju, dostępne są leki z grupy tak zwanych nowych antykoagulantów. Historia <clears throat> chyba nakazywałaby już zmianę terminu nowe. Niektórzy używają mhm. bezpośrednie antykoagulanty, ale ten termin się przyjął i wszyscy wiedzą, o jakiej grupie leków mówimy. Te leki są wskazane i mają, co niezwykle ważne, dowody z badań klinicznych, zarówno swojej skuteczności, jak i też bezpieczeństwa w grupie pacjentów z żylną chorobą zakrzepowo-zatorową, ale też ta grupa preparatów ma e, Istotne dowody na skuteczność w prewencji mhm. żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej w tych najczęściej występujących sytuacjach, jak na przykład zabieg wymiany stawu kolanowego czy operacja plastyki stawu biodrowego, czyli okoliczności bardzo wysokiego ryzyka powikłań. I tu doustna terapia lekiem jest metodą znacznie zmniejszającą zagrożenie powikłaniami.
Pan profesor Gaciong wspomniał o bezpieczeństwie. To jest też kluczowa kwestia. Kiedy mówimy o tych starszych lekach, to zawsze pamiętam, że wspominano o tym, jak wielkie jest ryzyko krwawień, że trzeba kontrolować bardzo i monitorować dawki, że było to jednak um, niezbyt bezpieczne dla pacjenta. Jak to wygląda dzisiaj?
Ja jeszcze wrócę może do profilaktyki wtórnej, bo myślę, że to jest bardzo ważne i, i zaraz przejdę do bezpieczeństwa, bo wiemy, że pacjenci, tak jak pan profesor powiedział, możemy znaleźć, zidentyfikować pacjentów, którzy są zagrożeni żylną chorobą zakrzepowo-zatorową.
Mhm, bardzo proszę.
A fakt przebytej zakrzepicy żylnej czy zatorowości płucnej już plasuje pacjenta w grupie podwyższonego ryzyka nawrotu. W związku z tym każdy pacjent po przebytej zakrzepicy żylnej i zatorowości płucnej, tak mówią obecne wytyczne Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, powinien być leczony co najmniej trzy miesiące i po tych trzech, sześciu miesiącach, głównie trzech miesiącach, powinniśmy takiego pacjenta ocenić, czy ma wskazania do wydłużonej antykoagulacji, do dłuższego leczenia przeciwkrzepliwego. I tutaj rzeczywiście bardzo dużą rolę odgrywa ocena ryzyka nawrotu i ryzyka krwawień. Tak? I mając teraz do dyspozycji leki te nowe czy nowsze, w ubiegłym roku, można powiedzieć w ten sposób, była, było dziesięciolecie opublikowania badań klinicznych dotyczących żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej. Zawsze rozważamy, czy ten pacjent będzie miał korzyść, odnosił korzyść z leczenia. Skoro mamy bezpieczniejsze leki, większą grupę pacjentów kwalifikujemy do wydłużonej antykoagulacji, bo wiemy, że na przykład osoba, która przebyła zatorowość płucną bez uchwytnego czynnika ryzyka, takich pacjentów jest prawie połowa, to odstawienie leczenia wiąże się z ryzykiem nawrotu około pięć procent w skali roku. No, po drugiej stronie mamy ryzyko krwawień. To ryzyko krwawień w przypadku tych nowych leków to jest u osób, no, średnio to jest około jednego procenta przyjmijmy, tak? No ale jest to wymierne ryzyko. W związku z tym, podejmując dyskusję, rozmowę z pacjentem, musimy uświadomić, jakie jest ryzyko nawrotu, jakie jest ryzyko krwawień. Są odpowiednie skale, które szacują zarówno ryzyko nawrotu, jak i ryzyko krwawień. No i zastanawiamy się wspólnie z pacjentem, jaki lek zastosować. Rzeczywiście te starsze, stare, tradycyjne leki, czyli antagoniści witaminy K, które są na rynku już od siedemdziesięciu lat, To są leki, które są obarczone potężnym ryzykiem krwawień trzyprocentowym, czteroprocentowym rocznie. Tak? Czyli proszę porównać duże, duże, tak?
Bardzo dużo
Wchodzą w interakcję z lekami, z pokarmami, z alkoholem, co też może w niektórych sytuacjach mieć znaczenie.
znaczenie.
I teraz mamy tę grupę nowych leków, czy nowszych leków. I wśród tych leków, no, miejmy świadomość, że jeden procent ryzyka krwawień to dużo czy mało, tak? No ale jak się wyciąga, wyciąga jedną czarną kulkę ze stu, no to też jest pewne ryzyko.
No, zawsze to są konkretne osoby.
Dlatego jednego chorego to będzie
Bardzo najważniejsze.
Tak, tak.
wystarczająco dużo.
No w związku z tym zawsze powinniśmy też różne rzeczy uwzględniać i no też trzeba powiedzieć, że w sytuacjach ekstremalnych, jak na przykład urazu, możemy stosować antidotum w stosunku do jednego z tych leków, tak? To jest...
No właśnie, bo to chyba, panie profesorze, jest... Bardzo proszę.
Taka jeszcze jedna, myślę, istotna rzecz, która dotyczy bezpieczeństwa tej, w cudzysłowie, nowej klasy. Pierwsze, najgroźniejsze krwawienia, czyli no, krwawienia wewnątrzczaszkowe, występują o połowę rzadziej w trakcie terapii tą klasą leków w porównaniu do antagonistów witaminy K.
Mhm.
Czyli to krwawienie, które no, jeśli bezpośrednio pacjenta nie zabije, ale często zostawi go jako kalekę, osobę niepełnosprawną do końca życia, ma o połowę mniejsze ryzyko. Dwa, nawet jeśli krwawienie występuje, na przykład najczęściej są to krwawienia z przewodu pokarmowego, to dane, którymi dysponujemy, one są podsumowaniem dostępnych obserwacji wszystkich nowych antykoagulantów, heparyn małocząsteczkowych i antagonistów witaminy K.
Mhm.
Te dane pokazują, że jeśli pacjent krwawi i był leczony nowym antykoagulantem, to szansa przeżycia krwawienia jest znacząco większa niż w przypadku leczenia antagonistą witaminy K czy heparyną.
Mhm.
Także już na starcie pacjent, który dostaje nowy lek, ma mniejsze ryzyko krwawienia i większe prawdopodobieństwo, większą szansę przeżycia krwawienia.
Mhm. To jest szczególnie istotne właśnie i w kontekście nagłych urazów, i w kontekście rozległych zabiegów chirurgicznych. Istotny jest właśnie fakt, że ten wysoki profil bezpieczeństwa tych nowych, nowoczesnych leków antykoagulantami jest no, bardzo, bardzo wysoki, ale też mówimy o starzejącym się społeczeństwie, mówimy o coraz liczniejszej grupie osób starszych, które są siłą rzeczy bardziej narażone na różne, różnego rodzaju urazy, często rozległe urazy. I tu też jest hmm, chyba bardzo istotne podkreślenie tego bezpieczeństwa antykoagulantów i tego czynnika odwracającego działanie.
Jeszcze, tak, ja, ja wrócę jeszcze do tego, co pan profesor powiedział, bo w poprzednich wytycznych Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego dotyczących leczenia pacjentów z zatorowością płucną, to był dwa tysiące czternasty rok, na równi mniej więcej stawiano antagonistów witaminy K i te nowe leki.
traktując je jako opcję. W tej chwili nowe wytyczne z ubiegłego roku mówią jednoznacznie, u większości pacjentów nowe leki powinny być preferowane. One są preferowane głównie z powodu lepszego profilu bezpieczeństwa, co pan profesor powiedział. Mhm. Natomiast rzeczywiście jest sprawa dotycząca antidotum. Ja, ja podam przykład ode mnie z, ze szpitala sprzed kilku tygodni. Starsza pani leczona przeciwkrzepliwie jednym z tych leków, z jednego wskazania przewlekłego migotania przedsionków, sprawna osiemdziesięcioletnia starsza pani, wędrując po zakupy, przewróciła się, potykając o krawężnik, doznała potężnego urazu głowy z krwawieniem śródczaszkowym. Szczęśliwie w stosunku do leku można było, do jednego z trzech leków można było zastosować antidotum. Dostała idarucizumab dożylnie. Krwawienie praktycznie rzecz biorąc zostało zastopowane. Efekt przeciwkrzepliwy został przerwany w ciągu kilku, kilkunastu minut. Czyli można powiedzieć, ok, u tej osoby ten profil bezpieczeństwa miał, był szczególnie wysoki.
Czyli można powiedzieć, panie profesorze, że te stosowanie nowoczesnych koagulantów w praktyce klinicznej jest właściwie bezcenne, prawda? Bo, bo widzimy tu szereg przykładów.
Bezcenne to może one kosztują i <laughs> antidotum też kosztuje, ale oczywiście jest niezwykle efektywne.
Może nie. Ale bezcenne w sensie skuteczności działania i
Jeśli wracamy do sytuacji bezpieczeństwa i możliwości zatrzymania działania leku, to jest, myślę, bardzo istotne, żeby podkreślić i też, żeby nas, nasi słuchacze zrozumieli, bo powiedzą, jak chory dostaje warfarynę, to jest witamina K, która zatrzymuje działanie leku. Witamina K nie jest antidotum na warfarynę. Witamina K wpływa na cały układ krzepnięcia, natomiast nie zatrzymuje działania warfaryny. Tutaj w przypadku idarucizumabu, czyli przeciwciała monoklonalnego, mamy natychmiastowe, natychmiastowe zatrzymanie akcji, co w rzadkich sytuacjach bywa niezbędne. No, na szczęście nie są to takie częste okoliczności, ale można wymienić kilka znowu niewyjątkowych sytuacji klinicznych. Niektóre urazy, no to też nie każdy uraz, ale na przykład jak starsza pani znacznie częściej złamie szyjkę kości udowej, to wówczas na przykład operacja musi mieć miejsce w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, no, jeśli ona ma wrócić do pełnej sprawności.
kości udowej. Tak. Ta interwencja nie może być odroczona.
Jeśli nie może, jeśli jest konieczny pilny zabieg naczyniowy, no to też nie można czekać, aż chory się...
Wypadek komunikacyjny.
No, to, to nie są sytuacje wyjątkowe.
I to jest jedyny swoisty czynnik dostępny w Polsce w terapii nowoczesnymi koagulantami.
Tak,
On jest...
Tak?
praktycznie rzecz biorąc jedyny w stosunku do leku o nazwie dabigatran, w stosunku do pozostałych jest dostępny, zarejestrowany w Stanach Zjednoczonych i powoli zaczyna być dostępny w Europie, ale praktycznie rzecz biorąc jest on jeszcze niedostępny, także to i, i ma swoje dodatkowe ograniczenia.
Ograniczenie.
Także i też to, co pewnie warto, warto podkreślić, że w tej chwili znakomita większość dużych szpitali, czy większych szpitali, tak, bo to nie, albo może inaczej, niemałych szpitali, Ma na pokładzie idarucizumab. Po prostu no, myślę, że w Warszawie kilkanaście szpitali ma, ma to dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę, tak?
Chyba praktycznie każdy, każdy szpital.
Każdy szpital.
Bardzo dziękuję panom za tę rozmowę i za spotkanie. Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę.